Jaxan lepszy od Magików z Rio wynikiem pięć do dwóch. Ze mną Artur Dziubiński. Artur, bardzo trudne to spotkanie pod względem pozycji w tabeli obu zespołów, no ale takie zwycięstwo musi smakować dwa razy bardziej niż zwykle.
Tak, dokładnie. Tym bardziej, że z początku mieliśmy problemy z ustawieniem się, ale jak my, to Jaxan, idziemy do przodu, nie zatrzymujemy się, także idziemy cały czas do góry.
No tak, początek spotkania dość wyrównany, ale w tej końcówce em, przejęliście inicjatywę, strzeliliście kilka bramek, odskoczyliście z wynikiem. Czy plan na to spotkanie był i czy został zachowany przez całe pięćdziesiąt minut?
Plan, tak, jak zawsze tutaj nasz trener Adam nas zmotywował w drugiej połowie, wyszliśmy już ustawieni prawidłowo, także tak miało być, tak się skończyło i remis najważniejszy. Wygrana, przepraszam, najważniejsza.
No tak, Magicy w tabeli za wami, wy zajmowaliście ostatnie miejsce w tej bezpiecznej strefie przed początkiem spotkania. Teraz dzięki tym trzech punktom możecie jeszcze przed dwoma ostatnimi kolejkami poczuć trochę spokoju.
No dokładnie i te ostatnie dwa mecze planujemy wygrać, także tu komplet punktów się należy i do tego dążymy.
Super, dziękuję bardzo i powodzenia w ostatnich kolejkach.
Dzięki.